Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z kawusią i z y, haulem zakupowym z Lidla. Tak, y, jeszcze jeden czeka na Was, to jest drugi, ale za to my jutro jedziemy, więc przez długi czas nie będziecie mieli filmików, więc muszę coś dla Was nagrać trochę. Dużo nie kupiliśmy, bo w sumie jeszcze nam trochę jedzenia zostało, więc pokazujemy. Masło smakowita. Wahałam się, czy w ogóle Wam nagrywać tego Lidla. Już mi się chyba nie chciało dzisiaj. Yy, tu mam cztery cukinie, jak się nie mylę, nie, trzy cukinie wzięłam. Yy, jakoś tak nie, nie mam ochoty dzisiaj nagrywać, ale mówię, dobra, nagram, będzie. Będę miała z głowy. Makaron spaghetti chyba zrobię na jutro, jeszcze dzisiaj spaghetti, żebym jutro, jak ja pojadę na działkę, nie musiała od razu gary gotować. Yy, ziemniaki z Lidla. Pierwsza siata, ale słońce świeci. A my dzisiaj byliśmy, yy, dzisiaj mamy wtorek, byliśmy na zdjęciach yy, po komunii. Ksiądz rozdawał obrazki i mogliśmy sobie zrobić jeszcze zdjęcia, więc przy okazji troszkę skorzystaliśmy z tego. No dobra, makaron, jajeczka ściółkowe, kolejny makaron. Nic mocno ambitnego nie kupiłam. Z pomarańczowych naklejeczek też bardzo nic nie było. Yy, jakieś takie kiełbaski z boczkiem i cebulką na grilla. Pierwsza pomarańczowa metka to jest yy, gulaszowe mięso z indyka. dwa czterdzieści dziewięć. Dwa razy mięso wieprzowe, mielone, tak jak mówiłam, albo zrobię spaghetti, albo chili con carne. Jeszcze waham się. I takie duże opakowanie kiełbaski na grilla. Ciężkie. Następne mamy takie bake rolls o smaku pizzy, to sobie Krystian wybrał. Yy, tu jakieś mamy wafelki, żeby mieć co pochrupać na działce. Przyszedł Wojtek, uśmiecha się. Chyba za cicho mówię do Was.
Mm. Piratki z indyka mamy. Tu jakieś chipsy sobie chłopaki wzięły. Tu jest Krystiana chyba pizzerka, aczkolwiek nie jestem pewna, co on wybrał. Co, Wojtuś? Kolejną pomarańczową metką mamy y, filet wędzony z piersi, dwa czterdzieści dziewięć. Y, takie parówki wzięłam. Ser żółty w plasterkach. Ser w kostce edamski, no bo jak spaghetti to musi być ser, ale jeszcze nie wiem. Wojtek coś by chciał powiedzieć Wam, ale jeszcze nie wie co. Co powiesz? Puszka fasoli takiej czerwonej sobie wzięłam. Puszka pomidorów. Poleciał. Takie rozpuszczalne gumy Krystian sobie wybrał. Wojtek jeszcze na szczęście sam sobie nie wybiera, co by zjadł. Yy, kaszę bulgur, mówię, wezmę na działkę. I trzy razy mleko. I tyle naszych całych zakupów. Nic ambitnego nie kupowaliśmy. Przepraszam, S M S od trenera. Yy, tak, bo pytałam się, bo już dziesiątego mają wyjazd na obóz. I pytałam się jedną rzecz i mi Basia odpisał. Yy, no dobra, chowam zakupy. I zaraz jeszcze się połączę z Wami i co nieco ponagrywam. Rozciągnę Wam to w czasie. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Tak. A się świecę. No dobra, kończę, kochani. Pa, pa.